Denisowianie to ludzie, których prawie nikt nigdy nie widział. Nie mamy ich miasta, nie mamy ich historii zapisanej w kamieniu, nie mamy nawet twarzy. A jednak są w nas. Wystarczył fragment kości z jaskini na Ałtaju, żeby okazało się, że obok Neandertalczyków i Homo sapiens istniała jeszcze jedna linia człowieka. Tajemnicza, rozległa i wciąż niedopowiedziana. Dzisiaj opowiem o ludziach widmach i o tym, jak kilka milimetrów kości zmieniło mapę naszej ewolucji. Wyobraź sobie, że próbujesz odkryć nowy rozdział historii człowieka i dostajesz nie czaszkę, nie szkielet, nie nawet porządną kość, tylko mały fragment. W górach Ałtaju na Syberii jest miejsce, które z pozoru wygląda jak wiele innych. Jaskinia Denisowa. Zimna, cicha, bez efektów specjalnych. A jednak to właśnie tam znaleziono drobne szczątki, między innymi fragment kości palca i zęby, które miały okazać się czymś więcej niż kolejną ciekawostką archeologiczną. Problem był prosty. Z takich kości nie zrobisz twarzy. Nie zbudujesz klasycznej rekonstrukcji. Nie powiesz, to jest Neandertalczyk, to jest sapiens. I przez chwilę wyglądało to tak, jakby te znaleziska miały utknąć w szufladzie za mało danych. Ale wtedy do gry weszło coś, co w paleoantropologii zmieniło zasady. DNA. I nagle okazało się, że ten drobny fragment kości jest jak klucz do drzwi, o których nie wiedzieliśmy, że istnieją. Bo w tym małym kawałku materiału była informacja, która mówiła: to nie jest Neandertalczyk, to nie jest sapiens, to jest ktoś trzeci. I tu zaczyna się najdziwniejsza część tej historii. W klasycznej paleoantropologii potrzebujesz kości, czaszki, szczęki, całych fragmentów szkieletu. Porównujesz kształty, proporcje, detale. Ale Denisowianie nie dali nam tego luksusu. Zamiast twarzy dostaliśmy coś innego. Kod. Materiał genetyczny, który można porównać z Neandertalczykami i z nami. I kiedy naukowcy to zrobili, wyszedł wynik, który brzmi jak scenariusz filmu. To DNA nie pasowało do żadnego znanego człowieka. Było spokrewnione z Neandertalczykami, ale wyraźnie inne. To oznaczało jedno. Istniała kolejna linia ludzi, bliska, ale odrębna. I teraz ważna rzecz. Tutaj trzeba być uczciwym. DNA to potężne narzędzie, ale też delikatne. Bo łatwo o zanieczyszczenie, łatwo o błędne odczyty, łatwo o nadinterpretację.
Dlatego w takich badaniach robi się wszystko, by mieć pewność. Powtarza się analizy, sprawdza warstwy osadów, kontroluje środowisko laboratoryjne. A mimo tej ostrożności wynik się trzymał. Denisowianie byli realni. Tylko że w przeciwieństwie do Neandertalczyków, których kości znamy z wielu miejsc, Denisowianie byli jak sygnał z ciemności. Znasz ich geny, ale nie znasz ich twarzy. I to prowadzi do pytania, które otwiera całą drugą połowę odcinka. Jeśli o nich wiemy tak mało z kości, to skąd wiemy, że byli ważni? I teraz wchodzimy na teren, gdzie łatwo zgubić się w nazwach. Najprościej. Denisowianie są blisko spokrewnieni z Neandertalczykami, ale nie są tym samym. W pewnym momencie w przeszłości istniała wspólna populacja przodków, a potem zaczęły się rozgałęzienia. I tu ważne, to nie wygląda jak jedna prosta linia z datą tu nastąpił rozdział. To raczej proces. Grupy rozdzielały się, wracały, znów się rozdzielały. Klimat tworzył korytarze i bariery, a Azja i Europa były jak wielka plansza, na której co jakiś czas zmieniały się zasady. Dlatego kiedy słyszysz konkretne liczby, kiedy się rozdzielili, traktuj je jak zakres, model, przybliżenie, nie jak zegar z sekundnikiem. Ale jedno jest kluczowe. Denisowianie nie są marginalnym przypisem, bo gdyby byli, nie zostawiliby śladów w naszych genach. Tu zaczyna się moment, który robi największe wrażenie, bo Denisowianie są prawie niewidoczni w kościach, ale bardzo widoczni w DNA dzisiejszych ludzi. Ich ślady genetyczne pojawiają się szczególnie mocno w populacjach Azji i Oceanii. I to sugeruje coś ważnego. Albo Denisowianie mieli ogromny zasięg, albo nie byli jedną małą grupą. Być może było kilka populacji Denisowian rozrzuconych po Azji, które różniły się między sobą. I teraz wyobraź sobie skalę tej zagadki. Znamy ich najlepiej z jednej jaskini, a ich geny mówią, jakby byli częścią większej historii. To jest właśnie paradoks ludzi widm. Kości znikają, ale sygnał zostaje. I prowadzi nas to do następnego rozdziału. Jeśli ich geny są w nas, to znaczy, że musiało dojść do spotkań. Ewolucję człowieka często przedstawia się jak drzewo. Gałęzie rosną osobno i nigdy się nie dotykają. Tylko że prawdziwy obraz jest bardziej ludzki. Neandertalczycy mieszali się z Homo sapiens, a Denisowianie również. To oznacza przepływ genów, spotkanie, kontakt, potomstwo i pozostawiony ślad.
I tu uwaga, to nie musiał być wielki romans gatunków. To mogły być rzadkie epizody rozciągnięte na tysiące lat, albo, i to jest możliwe, zjawisko częstsze, niż nam się wydaje, tylko że kości tego nie pokazują. Bo kości są kapryśne. Wiele historii nigdy się nie zachowuje. Geny natomiast czasem potrafią przetrwać jak podpis na marginesie. I to prowadzi do pytania, co dokładnie odziedziczyliśmy? Najbardziej kuszące byłoby powiedzieć, Denisowianie dali nam X. Koniec. Tylko że biologia tak nie działa. To nie jest jeden magiczny gen. To raczej pakiet drobnych zmian, które w pewnych warunkach mogły pomagać. W niektórych przypadkach mówi się o adaptacjach związanych z funkcjonowaniem w trudnym środowisku, na przykład tam, gdzie liczy się wydolność, odporność, przystosowanie do klimatu. Ale trzeba to mówić ostrożnie, bo to, co dziś wygląda jak korzyść, mogło być w innym miejscu obojętne albo wręcz niekorzystne. I właśnie dlatego Denisowianie są tak fascynujący. Bo oni pokazują, że ewolucja człowieka to nie konkurs na najlepszy model. To historia różnych rozwiązań. A teraz dochodzimy do największej dziury w tej opowieści. Skoro mamy DNA, to dlaczego wciąż nie mamy twarzy? I tu dochodzimy do momentu, który jest jednocześnie fascynujący i frustrujący. Bo w przypadku Denisowian dzieje się coś, co w nauce zdarza się rzadko. Mamy DNA, ale nie mamy portretu. Neandertalczyków znamy z wielu czaszek, kości, narzędzi, śladów obozowisk. Możemy ich rekonstruować z dużą pewnością. A Denisowianie? Fragment kości palca, zęby, pojedyncze elementy. Za mało, żeby powiedzieć, tak wyglądał Denisowianin. Dlatego w internecie jest pełno rekonstrukcji, które wyglądają pewnie, ale często są bardziej wyobraźnią niż dowodem. I tu ważna granica. Nauka może mówić o pokrewieństwie, o genach, o możliwych adaptacjach, ale twarz to wciąż otwarte pole. Możliwe, że Denisowianie wyglądali różnie, jeśli istniało kilka populacji. Możliwe, że część ich cech przypominała Neandertalczyków. Ale dopóki nie znajdziemy więcej kości, wszystko, co widzisz w rekonstrukcjach, to hipoteza. I w tym miejscu Denisowianie stają się symbolem. Są dowodem na to, jak wiele historii człowieka wciąż nie znamy.
Denisowianie pokazują coś, co kompletnie zmienia sposób myślenia o ewolucji człowieka. To nie była jedna linia. To była sieć. Spotkania, rozstania, migracje, izolacje i czasem kontakt, który zostawia ślad na dziesiątki tysięcy lat. A jeśli Denisowianie byli ludźmi widmo, to ilu jeszcze ludzi widm nie odkryliśmy? W kolejnym odcinku pójdziemy dalej. Kiedy spotkaliśmy innych ludzi i co te spotkania zrobiły z naszą historią? Pytanie do ciebie. Twoim zdaniem Denisowianie to jedna populacja czy kilka różnych grup? Zostaw komentarz i widzimy się w następnym odcinku.